Nie!
O!
Co to jest?
Skrzydło mi odpadło.
A naprawiają się?
Tak.
Dobra.
No nie, nie wiem, czy jest to.
Łukasz teraz do niego wali do tego mojego celu. I Szymox.
No.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go.
Pięknie.
A wy dostaliście asystę.
Ja dostałem asystę.
No.
Piękna, piękna robota. Lecimy dalej. Widzicie, jakie są ruskie samoloty. <laughs>
Bierzemy go.
O! Teraz ja dostałem od kogoś z naszych. Czony, zaliczyło mi drugiego killa. Mam 2 kile już. Mam 2 kile już.
Elegancko.
Ach, fuck me. Mi się silnik, popsuł mi się silnik. Nie, nie chcę zapalić.
A spróbuj I.
No wiem, wiem, ale nic nie daje. Dostałem po prostu olej wyleciał mi i wiesz.
Jakie ładne lądowanie.
O.
Wylądowałem awaryjnie. Hurra! O! Dostaliśmy nagrodę najlepszego oddziału. Zbysiaro dodatkowo dostał nagrodę Niszczyciel. Za zniszczenie bardzo dużej ilości celów naziemnych.
Czy wiesz, Łuki, ja się muszę nawrócić, bo ja inaczej nie ma mamo.
Dostał po ogonie.
Tak. Ten kurwa robi, ląduje se.
Nasza baza tutaj, koło której przelatuje, jest atakowana.
Dobra, zabiłem gościa, zabiłem go, zabiłem go.
Asysta.
A kurwa, co to jest?
No, nie wleci na mnie. No.
Ale ty ładnie, ładnie go tam obok siebie lecicie, ty. Jakbyście nie lubieli prawie. A do Supera teraz strzelamy.
Oj. A, yeah.
I?
O, co się stało?
Nie mam go.
Dobenes.
Nie wiem.
Zobaczymy, czy będzie taki kozak i poleci za mną do lasu.
Trafiam go.
Tego mojego?
Nie wiem, czy to jest twój akurat.
Ja ostro obrywam.
A to ty żyjesz?
Tak, żyję!
A to ty krzyczałeś, a to myślałem, że jak ktoś rozbije się, to ty. A to był Łukasz.
Nie, to był Łukasz.
Pana.
Ja nie mogę lotniska naszego namierzyć.
Zdjąłem ci ogon, bo ostrzeliwuję tego frajera.
Dziękuję. Tego pilota? Tankist Bird.
Mati, uważaj za tobą.
Jakbym go nie czuł.
Dobra, ja się muszę odwrócić. Naśmialiście się całych 4 minut.
Leci na rozbicie się. Chyba nie. Jebany.
No rozbije się.
Ty rozbił się, a nie dostałem punktu za zestrzelenie frajera. A tak go uszkodziłem bardzo mocno, więc niesprawiedliwe to jest.
To ten, co żeśmy go zdjął z ogona.
Tak. Widzę go, jest 5 km pode mną.
J14.
Dam nuna na niego.
Gdzie? Bo ja go nie widzę.
J14.
Wiem.
O, jest czarna!
Prędkość 600.
Leci coś, tylko nie pamiętam.
Sorry, naprawdę nie trafiłem ciebie. Mam 700 na godzinę, co na to?
Czy powiem ci tak, kolega właśnie go odstrzelił.
To 750 już lecę.
Już się kręci.
Goodbye, muchachos.
Widziałem, siadłeś mi w końcu. O Jezus. Olej na szybie. O Jezus, goodbye.
No, żegnaj mi, Matio.
Koleś mnie zestrzelił. Ale oni mają jeszcze lepsze samoloty niż w ogóle ja. Oni mają chyba trzeci poziom.
Próbuj o te kamyki tam. No jak może gąsienicami załapię, to coś. O! To rzuciłem się na drugą.
Ej, a drugi nie robi taki. Kurwa, drugi co robi.
Właśnie dostałem punkty za start, jest okej.
Więcej.
Monstro wpieprzony w drobny mak.
Cześć,
Monstro wpieprzony w drobny mak. Zbyszka widzę, przelatuje.
Cześć.
Tak. Ona ma dokładnie ten sam samolot.
Ożeż ty, jak ty to zrobiłeś, kurwa?
Jestem na twoim ogonie cały czas.
Jak ty takie akrobacje wyczyniasz, kurwa mać.
Zrobiłem manewr Żukowskiego.
Ja alarm włączył. O kurwa, co to jest? Ja pierdolę.
<laughs> Hehehe. Nieźle. Ale blisko jesteś, Max. Normalnie mógłbym ci odpalić fajkę prawie.
<laughs>
Wow. To są zajebiste zdjęcie. O.
<laughs> To warte jest odnotowania, Mates. <laughs>
No patrz.
A, widzę Mateza już tutaj.
<laughs> Miała być opcja pomachaj.
Tak, jak Rykuś ruszaj, to trzeba go zabić.
No już lecę, spokojnie. Tylko muszę go trafić.
Dobrze służyłeś dla ojczyzny. Rykuś.
Jest.
Trafiłeś go?
Nie, o, przesunął się.
Kurwa, przesuwaj się, pierdoli.
<laughs> Nie trafił go!
Co ty mówisz?
Tylko trafił go dokładnie w tym momencie, kiedy on się teleportował na start.
Rozbije się, rozbije się, rozbije się, rozbije się.
Dajesz, dajesz, teraz, teraz, podnoś, podnoś, wyciągaj, lekko, lekko.
Nie mogę! Widziałeś, co się działo. I rozbije się, rozbije się, rozbije się.
Ląduj w Limango, ląduj w Limango.
Rozbije się, ja widzę, jak ja lecę.
Kurwa, nie rozbijaj się, ląduj w Limango. Ja pierdolę.
No mówię, brakowało mi, żeby mnie obrócić, nie byłem w stanie się obrócić.
To z tego już chyba raczej nie wyjdzie.
Chyba nie. Spada na bazę.
Lec w moją stronę.
<laughs> Lecę.
Dobrze.
I on się jeszcze nie pali.
O kurwa, co się stało?
Walnął we mnie.
Co się stało?
Uderzył we mnie. Na kamikadze.
A obok Prykusia wróg się też ląduje, o kurwa.
Mogę do hangaru wjechać.
Prykuś rozbija się.
Lipa. Rozbija?
No się nie rozbiłem, tylko według gry się rozbiłem. Strzelać mogę i wszystko.
Aha, a działa ci silnik?
Muszę zobaczyć, gdzie to jest w opcjach, jak to się będzie nazywało.
W realistycznym sterowaniu masz sterowanie silnikiem. Będzie goś lądował na lotnisku za Prykusiem.
Masz tam gdzieś jest opcja.
Kierowanie celownikiem.
Leci, ten wróg do ciebie jedzie. Wylądował 30 metrów od przeciwnika, wróg wylądował.
Więc nie mam jak nakierować na niego, bo nie mogę się obrócić.
Kurwa.
Gość trafiony. Trafienie.
No też mam trafienie.
Jeden tu w niego wleciał.
Wleciał w niego? Okej.
Ale raczej mu nic nie zrobię. Ach!
Co to było, Bimatio?
Myślałem, że przelecę, że mi się uda podnieść pułap. Nie zdążyłem.
LOL.
No lol.
Aha, dobra, już wiem. Mam. Włącz, wyłącz silnik na I.
Dostałem asystę. Zniszczony. Włącz silnik, no.
These Polish, they loathed the Germans. All we were interested in was to destroy airplanes, whereas the Poles, they wanted to kill anybody that was in these airplanes.